Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to są sklepowe okazje. Dziś powrót do Biedronki, latarki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Muszę przyznać szczerze, że przegapiłem te latarki i gdyby nie część moich widzów, która gdzieś mi pisała w komentarzach, że będą latarki znowu za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce, to bym to przegapił. Film też byłby wcześniej, gdyby nie to, że moją latarkę gdzieś po prostu najzwyczajniej w świecie wcięło. Nie umiem jej znaleźć, więc wam jej teraz nie pokażę, ale jeżeli chcecie sobie ją zobaczyć, to gdzieś tutaj u góry się wyświetli link do mojej recenzji tej latarki tam wcześniej, kiedyś, kiedy była dostępna w Biedronce. I teraz jeszcze jedna prośba od jednego z moich widzów, w zasadzie do mnie, a ja mam prośbę do, dla was, dla tych, którzy mają takie latarki, bo prosił mnie o to, żeby sprawdzić, czy jeżeli ją rozkręcę i wyciągnę ten zasobnik na trzy malutkie paluszki, te A A A, czy da się tam umieścić yy, zwykły paluszek A A. Chodzi o to, że on ma jakiś akumulator, który daje większy prąd, ma trzy przecinek siedem wolta, ma takie rozmiary i on by sobie chciał tą latarkę przerobić. Zapytał mnie o to, no ja nie jestem w stanie mu tego sprawdzić, bo mojej latarki po prostu nie ma. A może ktoś z was mu to sprawdzi, napisze w komentarzach, na pewno chłopak będzie wdzięczny. Ja zresztą też będę wdzięczny. Zresztą myślę, że mogę na was polegać, bo no mogę na was polegać, mam fajnych widzów i tyle. Okej, no, nie mam wam co pokazać, bo nie mam przy sobie latarki, bo ją po prostu zgubiłem. Prośbę od widza przekazałem, więc to chyba by było wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne filmy i do zobaczenia na szlaku.